To będzie program Mamy Cię. Wkręciliśmy Tomka Adamka, że nie mamy jego saszetki z pieniędzmi. Wysłał tutaj emisariusza, który nas pytał, czy jest jego saszetka z pieniędzmi. Powiedzieliśmy mu, że gaz mu ją dał. Oczywiście ją mamy.
You asked for it, I handed it to you. I handed it to you. Co? Tam nie ma pod kurtką, nie?
No nie ma właśnie, bo ona już wcześniej tu była, ale ją zabrałeś i przynieśli jeszcze raz.
A co tam miałeś?
Jak na kawę szedłeś.
Co miałeś?
Jak na kawę szedłeś, to z saszetką szedłeś. Tak mówię. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie.
Nie, gdzieś powiedziałem saszetkę. Motherfucker. I gave it to you.
Mamy cię.
I don't have it. What do you give me?
Give him.
O, nie, nie, ja to...
Nie,
Co on gada w ogóle? Mamy cię.